Cześć, z tej strony Bartek z Akademii Dobrych Instalacji. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić taki sterownik kaskadowy, który służy do załączania oświetlenia na klatkach schodowych czy też jakichś ciągach komunikacyjnych, ale w taki sposób, gdy wyzwolimy jego działanie poprzez naciśnięcie przycisku lub na przykład jakąś czujkę laserową czy czujkę ruchu, to te oświetlenia, lampeczki zapalają nam się po kolei jedna po drugim w określonym czasie. I w zależności, czy będziemy szli z jednej strony, powiedzmy, że to będą schody, czy będziemy szli od dołu, czy będziemy szli od góry, no to te światła oświetlenia będą nam się załączały raz z jednej, raz z drugiej strony i po chwili będą się wyłączały. Omówię teraz pokrótce, jak ten sterownik działa, jakie ma funkcje, jak go podłączyć, potem podłączę i pokażę Wam, jak to wszystko funkcjonuje. Sterownik ten jest firmy F&F z Pabianic o symbolu as-225D. Jeżeli by ktoś chciał potem kupić taki sterownik, to bardzo łatwo go znaleźć. Symbol AS225D. Pod ten sterownik możemy podłączyć maksymalnie 12 oświetleń, 12 źródeł światła, takich tych lampeczek. Ja mam tu tego typu oświetlenie też firmy F&F o symbolu LS LWC. I takie oświetlenia podłączę. Sterownik ten ma funkcję tak zwanego miękkiego załączania czy wyłączania oświetlenia. Polega to na tym, że to światło nie od razu się załącza, tylko tak powolutku, stopniowo się rozjaśnia, ale żeby ta funkcja działała, muszą to być źródła ściemnialne. Pod sterownik możemy podłączyć 12 takich oświetleń tego typu lub innego. Jeżeli chcielibyśmy więcej takich oświetleń podłączyć, możemy takie dwa sterowniki spiąć czy więcej te ze sobą i wtedy tych lampeczek oświetleń może być dużo więcej, tyle po prostu ile potrzebujemy. Ale przejdźmy teraz do poszczególnych zacisków. Ja je teraz omówię i powiem, jak działają, jakie możemy mieć ustawienia. I tak, pod zaciski plus i minus podłączamy zasilanie. Może ono wynieść od 9 do 30 V prądu stałego, więc jeżeli będziemy podłączali oświetlenie, które ma zasilanie 12-woltowe, wtedy musimy podłączyć zasilacz, wtedy podłączamy zasilacz 12-woltowy. Jeżeli 24, no to 24-woltowy. Zacisk down służy nam do rozpoczęcia cyklu załączania lampek od dołu, czyli od dołu, czyli od outów out 1, out 2, out 3 i tak dalej. Wyzwolenie załączania oświetlenia może nastąpić przez krótkie puszczenie przycisku takiego dzwonkowego, no i wtedy nastąpi załączanie lampek od dołu od strony out, out 1.
Lub może to wyzwolenie nastąpić oczywiście przy pomocy jakiejś czujki ruchu. Możemy podłączyć pod ten sterownik czujkę ruchu, czy jakiś czujnik laserowy i też w ten sposób wyzwolić całą sekwencję. Natomiast zacisk UP służy do wyzwalania oświetlenia od drugiej strony, czyli od outa 12, jeżeli były podłączone wszystkie lampki. Jeżeli ten przycisk byśmy trzymali, to oświetlenie nam się załączy po kolei i nie będzie gasło w ogóle do momentu, kiedy nie puścimy przycisku. Jak puścimy, nastąpi procedura wyłączania się po kolei wszystkich lampek. Jeżeli byśmy chcieli, aby załączyć oświetlenie cały czas, aby ono świeciło, możemy zastosować dodatkowy jakiś łącznik pod zacisk on. I wtedy załączenie takiego łącznika, który byłby podłączony pod zacisk on, powoduje, że oświetlenie będzie się świeciło cały czas. Jeżeli chcemy powrócić, aby to oświetlenie się wyłączyło, działało normalnie poprzez załączanie powiedzmy z naszej czujki ruchu, no to wtedy wyłączamy ten łącznik i oświetlenie powraca do normalnej pracy. Mamy jeszcze zacisk off, który służy z kolei do wyłączenia całkowitego oświetlenia, żeby się ono nam nigdy nie załączało. I pod ten zacisk off producent proponuje podłączyć na przykład jakiś czujnik oświetlenia czy czujnik zmierzchu, aby oświetlenie nie załączało nam się podczas gdy jest dzień. Bo możemy na przykład mieć czujnik laserowy bez takiej funkcji badania natężenia oświetlenia i wtedy by nam się to przydało, żeby oświetlenie w ciągu dnia się nam nie załączało. No to podłączamy taki czujnik zmierzchowy i w ten sposób możemy ustawić, że sygnał jest podawany na zacisk off. Wtedy powoduje to, że oświetlenie nam się w żadnym przypadku nie załączy. Diody te z kolei pokazują nam, jaki jest tryb pracy tego sterownika w danym momencie. Mamy tu pokrętło out i tym pokrętłem ustawiamy od 3 do 12. Co to oznacza od 3 do 12? Jeżeli ustawiamy na trójeczkę, czyli na sam początek, to znaczy, że powinniśmy podłączyć pod sterownik 3 oświetlenia, bo aby sterownik nam działał, aby te sekwencje działały, musimy podłączyć minimum 3 jakieś źródła światła. Jeżeli podłączamy na przykład 7 źródeł światła, no to wtedy tym pokrętłem ustawiamy na siódemkę i wtedy te oświetlenie nam idą od jedynki do siódemki i na siódemce się kończą, pod czym jeżeli schodzimy z dołu, przyjmijmy, że te światła są zainstalowane właśnie na klatce schodowej, jeżeli schodzimy z dołu, no to wtedy ta sekwencja zaczyna się od tej lampeczki. Sterownik wie, że od tego miejsca ma zacząć odliczanie załączanie i wyłączanie poszczególnych oświetleń. Time jest to czas załączenia pojedynczego wyjścia i zakres nastaw jest od 3 do 30 sekund. Delay z kolei jest to zakres nastaw od 0 do 100%, bo jest to opóźnienie procentowe i odnosi się do zadanego czasu załączenia wyjścia. Czyli jeżeli na przykład czas załączenia pojedynczego wyjścia ustawiony jest na 15 sekund, to delay 0% oznacza, że kolejny segment uruchomi się niezwłocznie po załączeniu poprzedniego. Jeżeli delay ustawimy na 50%, kolejny segment załączy się 7,5 sekundy po poprzednim. Czyli jest to takie ustawienie procentowe w stosunku do tego czasu, który ustawimy, jak długo ma działać dane wyjście, znaczy pojedyncze wyjście. Kolejny potencjometr off level służy nam do funkcji tak zwanej nocnej lampki. Zakres nastawu jest od 0 do 20%. Ustawienie niezerowego poziomu jasności spowoduje, że lampki będą delikatnie świecić się przez cały czas, ale tylko po wyzwoleniu kaskady rozświetlą się do pełnej jasności. Gdybyśmy chcieli włączyć tą funkcję, no to musimy zdawać sobie z tego sprawę, że jeżeli ta funkcja będzie włączona, to oświetlenie będzie nam się świeciło cały czas i w dzień, i w nocy. Ale jak wcześniej wspomniałem, gdybyśmy pod ten zacisk off podłączyli jakiś czujnik zmierzchowy, który informowałby sterownik, że jest dzień, czyli podczas dnia dawałby sygnał na to wejście off, aby nie załączać oświetlenia, to wtedy też ten czujnik zmierzchowy wyłączy nam to oświetlenie. Gdy jednak nastąpi zmierzch, w pomieszczeniu będziemy mieli na tyle ciemno, że czujnik zmierzchowy nam zadziała, czyli spowoduje wyłączenie tego zacisku off, czyli sterownik będzie nam działał, to automatycznie włączą nam się wszystkie lampki, pod warunkiem oczywiście, że mamy tutaj przekręcony ten potencjometr na pozycję powyżej zera. I wtedy te lampki wszystkie delikatnie się świecą, a oczywiście gdy zaczniemy wchodzić powiedzmy na te nasze schody czy schodzić, no to wtedy te oświetlenie zacznie mocniej działać. Jak to działa? Zobaczymy zaraz, jak to wszystko podłączę. Więc teraz podłączę wszystko i przetestujemy to na żywym organizmie. Jeżeli chodzi o podłączenie oświetlenia, to podłączamy to w następujący sposób. Plusy z oświetlenia, czyli w moim przypadku przewody czerwone, wszystkie mostkujemy razem i podłączamy tutaj do tego plusa. Natomiast pod sterownik będę podłączał tylko sam minus z każdej lampki oddzielnie, czyli plus jest wspólny, a minusy podłączamy pod sterownik. Jeżeli chodzi natomiast o te dodatkowe przyciski, łączniki czy też czujki ruchu, jeżeli bym podłączył, ja tu nie będę podłączał żadnej czujki, tylko użyję tego przycisku, to podłączamy to w taki sposób, że na Złącze bezpotencjałowe, jeżeli chodzi, byśmy podłączali czujkę, musimy dać minusa i tym minusem właśnie sobie sterujemy na poszczególne wejścia. Żeby dana funkcja nam zadziałała, wyzwoliła, tu po prostu musi zostać podany minus. Czyli w tym wypadku z minusa przejdę na łącznik, na przycisk i z przycisku na zacisk down. Tak samo z drugim przyciskiem podłączę z minusa poprzez przycisk na zacisk up i tak samo jeżeli chodzi on, pod zaciski on i off też podłączę przyciski, które będą podawały nam minusa na te poszczególne zaciski. Teraz powiem, jak to jest podłączone. Na zasilacz przychodzi napięcie 230 V. Tu mamy wyjście plus i minus i ten plus i minus podłączyłem pod złączki WAGO. Tu mamy złączkę z potencjałem dodatnim, tu z kolei z potencjałem ujemnym. Plusa podłączyłem tutaj pod plusa, pod zasilanie tego sterownika i minus pod minusa, pod te złącze, gdzie mamy potencjał ujemny. W tym momencie podłączyłem tylko przycisk wyzwalający załączenie oświetlenia od dołu, czyli down. I tak jak mówiłem wcześniej, jest to sterowanie minusem, czyli pod minusa daję, tego minusa daję na przycisk i z przycisku idzie nam przewód na zacisk down. A analogicznie należy podłączyć przycisk up, czyli z minusa dajemy na przycisk i z tego minusa wtedy już nie, z tego przycisku górnego nie idziemy na down, tylko podłączymy na up. Ja to zrobię za pomocą dodatkowego przewodu, czyli sobie podłączę tutaj przewód tu z potencjałem ujemnym i będę symulował wtedy przycisk górny, on, off. Zobaczymy, co się będzie działo. Jeżeli chodzi o podłączenie oświetlenia dolnego, to tak jak też powiedziałem wcześniej, wszystkie minusy z oświetlenia po kolei lampka pierwsza i minus podłączam pod out 1, out 2, lampka druga minus, to jest podłączony minus, minus z oświetlenia, czyli po kolei wszystkie lampeczki podłączam minusy pod te outy. Mam podłączone 4 oświetlenia, więc muszę to zmienić na 4. Out 4, to będzie druga pozycja, 3, 4.
Czyli będą wyzwalane 4 auty. Natomiast plusy wszystkie razem podłączyłem tutaj w złączkę i ten plus wspólny podłączam do zacisku dodatniego. Odwrócę ten przycisk na razie i teraz wyzwolenie następuje poprzez naciśnięcie przycisku lub możemy tu podłączyć zarówno czujkę ruchu, gdzie czujka wykryje ruch, zewrze nam styki na chwilę i rozewrze. Więc to teraz zasymuluję i oświetlenie nam się załączyło cały czas. Pytanie dlaczego? Ano dlatego, że mamy tu ustawione opóźnienie 0, więc musimy to opóźnienie troszeczkę podkręcić. Tu mamy czas 3 sekundy, więc to bardzo krótki jest okres, żebyśmy to zobaczyli. Więc tu podkręcam około 10 sekund, czas zadziałania oświetlenia i procentowo tu mam około 25%. Zobaczymy, co teraz się wydarzy. Klikam, załączam się pierwsze oświetlenie, drugie, trzecie i czwarte. I zaraz powoli się powinno wyłączać poszczególne oświetlenia. O, i one się teraz wyłączają. Teraz zasymuluję, gdybyśmy z góry schodzili. Wykryje nas górna czujka lub klikniemy sobie przycisk na samej górze. Więc tutaj wtedy byłby podany ten minus chwilowo na zacisk up, czyli dotykam i puszczam. I nam się załączało oświetlenie to pierwsze górne, drugie, trzecie i czwarte. Czyli czas, jak długo ma się to świecić, ustawiamy pokrętłem time, natomiast po jakim czasie ma się załączać kolejne oświetlenie, ustawiamy pokrętłem delay. Teraz chcielibyśmy, aby oświetlenie nam się świeciło na 25%. To oświetlenie nie jest ściemnialne, więc ono może nam działać źle. Tak jak widzieliście, na 10% nie działa nam w ogóle praktycznie, a na 25% cokolwiek widzimy, ale jeżeli chcemy korzystać z tej funkcji, aby właśnie był ten miękki start, zarówno żeby był miękki start, jak również żebyśmy mogli korzystać z tej funkcji miękkiej, żebyśmy mogli korzystać z funkcji nocnej lampki, musimy mieć to oświetlenie ściemnialne. Te lampki nie są ściemnialne, nie możemy ich ściemniać, więc dlatego to nie do końca działa prawidłowo. No niemniej jednak już na tym oświetleniu widzimy, że teraz to oświetlenie załączyło się i ono będzie się świeciło cały czas do momentu wykrycia ruchu, czy to na dole. I teraz po kolei to oświetlenie wszystkie nam się załączy. Teraz jak się wyłączy, to chciałbym Wam pokazać, co się wydarzy, Co zrobić? To, co omawiałem wcześniej, aby to oświetlenie się nie świeciło. Bo teraz, jak widzicie, ono cały czas delikatnie się jarzy. Niech jeszcze zgaśnie ta ostatnia lampka. Jeżeli byśmy pod zacisk off podłączyli taki właśnie czujnik zmierzchu, który by nam zwierał w momencie, gdy jest dzień, to gdy podamy off, lampki nam się nie świecą. Widzicie, teraz nam nic nie działa. Gdy klikniemy nawet przycisk, też nadal nic nam się nie dzieje, ponieważ na zacisk off jest podany minus, czyli teraz zasymulowałem zadziałanie czujnika zmierzchowego na przykład, albo jakiegoś przycisku, który nam całkowicie wyłącza oświetlenie. Jak puszczę, no to oświetlenie się w tym momencie dlatego załącza, ponieważ wyzwoliłem tym przyciskiem załączanie od dołu, więc ta sekwencja sobie gdzieś tam w tle działa, ale outy docelowo nie były wyzwolone w rzeczywistości. Teraz, jeżeli jeszcze byśmy chcieli załączyć to oświetlenie na stałe, czyli byśmy mieli podłączony jakiś przycisk pod zacisk off, on, no to wtedy to oświetlenie się świeci cały czas do momentu, gdy wyłączymy, oświetlenie nam gaśnie, się wyłączy. Więc tak działa ten sterownik. Mam nadzieję, że mimo tej pajęczynki tutaj zrozumiecie zasadę podłączenia i działania. Jeżeli oczywiście podłączacie tutaj przewody pod takie zaciski śrubowe, to należy te przewody najpierw pobielić cyną lub założyć takie właśnie tulejki, jak mam tutaj założoną tą jedną. Do złączek WAGO tulejki też mogą być założone, a lub możemy do takich złączek WAGO możemy wkładać przewody bezpośrednio bez tulejek. Jedno i drugie rozwiązanie jest jak najbardziej prawidłowe. Więc tak działa ten sterownik firmy F&F as-225D. Myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie do właśnie podświetlenia takich schodów. Fajny bajer jest na takich schodach, jak te światełka się fajnie zapalają. Fajna funkcja moim zdaniem tej nocnej lampki, gdzie mamy cały czas oświetlony jakiś ciąg komunikacyjny w nocy. Nie trzeba nic załączać, cały czas się lekko nam te lampeczki żarzą, no ale to już zależy od Was, jak to wykorzystacie. Jeżeli mielibyście jakieś pytania co do tego sterownika, czy coś niezrozumiale może jednak powiedziałem, źle powiedziałem, to bardzo proszę napiszcie tam w komentarzu. I zachęcam Was do dania łapki w dół lub w górę, w zależności czy Wam się podobało, czy nie, oraz subskrypcji kanału, abym mógł się dalej rozwijać. To na razie, cześć!